Mój dzień się zaczęłam od pieczenia chlebka, później przyszedł czas na głaskanie, przytulanie, mizianie, całowanie. No, dzień jak co dzień, zawsze tak zaczynam dzień z moimi kociakami. Później przyszedł czas na pranie, które ściągnęłam, drugie rozwiesiłam. No i w końcu czas na koktajl, to jest moje śniadanie. Dzisiaj były owoce, mleko owsiane i czekoladowy smak. Miam! Hej kochani, jak tam Wasza niedziela mija? My wróciliśmy z centrum. Teraz wzięłam pieska sąsiadów pod opiekę mamy. Mam na weekend na spacerek. Chodź, Negra. Wróciliśmy z, wróciliśmy z miasta, no i powiem Wam, że no nie nadaje się do jeżdżenia samochodem. Niestety czuję plecy i kark, szczególnie kiedy samochód zwalnia. Chodź, chodź. Szczególnie kiedy samochód zwalnia, to czuję takie ciągnięcie i wtedy ten ucisk się pojawia. Także za chwilę kładę się na matę, aby sobie ulżyć. Dobrze, że tą matę szwagierka jeszcze y, pozwoliła mi przytrzymać przez chwilę. Dziękuję Ci bardzo, Madzia, bo naprawdę świetna ulga to jest. No i pięknej, y, pięknej niedzieli dla Was. Może później wskoczę na chwilę jeszcze. Pa, pa!
Moje słoneczko.
Rzadko kiedy używam filtru, jednak dzisiaj jest zdecydowanie taki dzień, w którym potrzebuję go użyć. Dzisiaj zrobiłam sobie ostatni koktajl z tym białkiem waniliowym i powiem Wam, że śmiało może konkurować z czekoladowym. Mój koktajl już jest na wodzie z racji późnej pory, ale jeszcze pieką się chlebki dla jednej z Was, więc jutro rano będą do odbioru. Zanim jeszcze pójdę spać, zrobię sobie medytację, bo czuję, że dzisiaj potrzebuję takiego otulenia. Oglądałam film i po prostu uroniłam tyle łez, że już dawno się tak nie popłakałam. Po prostu był tak wzruszający moment, który też przypominał mi troszkę to, co kiedyś w życiu się po prostu spotkało w moim prywatnym życiu, jak byłam dzieckiem, nastolatką. Także pięknej nocy dla Was, a dla mnie na zdrówko.